Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił 7 złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym 11, gdy siedzieli za stołem i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie. Znałem kiedyś człowieka, który opiekował się głęboko upośledzonym synem. Przewijał go, karmił, dźwigał przez ponad 30 lat. Ten człowiek trafił kiedyś do lekarza z dokuczliwymi bólami kręgosłupa. Gdy lekarz dowiedział się źródła powodu tych dolegliwości, zaczął nagle ostro karcić ojca chorego dziecka, że zdecydował się na opiekę nad nim, narażając państwo i podatników na nadmierne wydatki związane z opieką nad chorym. Dla tego lekarza głęboko upośledzony człowiek był tylko obciążeniem dla społeczeństwa. Obciążeniem, którego nie powinno być, które powinno się usunąć.
Ale lekarz ten nie wiedział, że ojciec, patrząc codziennie, zwykle przy karmieniu, w oczy upośledzonego syna, widział w nim kogoś więcej aniżeli chore dziecko. Widział w nim swój skarb. Skarb, który na pewno kosztował ojca zdrowie, ale może też marzenia, plany, albo tak bardzo dzisiaj przez niektórych pożądaną karierę. Czasem nawet zdawało się temu ojcu, że widzi w twarzy swojego chorego syna twarz samego, udręczonego i żyjącego Jezusa. Moi drodzy, czy my potrafimy być miłosierni dla samych siebie? Słyszymy, że Bóg bogaty w miłosierdzie daje nam za darmo swoją miłość miłosierną. Nawet dociera do nas, że na to miłosierną miłość Boga do nas mamy odpowiedzieć miłosierdziem dla drugiego człowieka. Ale czy czasem nie zapominamy też o miłosierdziu dla samego siebie? Bo czy my tak naprawdę chcemy osiągnąć niebo? Chcemy wiecznie przebywać z Bogiem? Czy na pewno chcielibyśmy spotkać żywego, zmartwychwstałego Chrystusa? Popatrzeć Mu w oczy. A może budujemy sobie tutaj dom i wpadamy w rozpacz, gdy to się nie udaje, bo przychodzi śmierć. Jak mamy tutaj żyć? Proboszcz z Ars, święty Jan Maria Vianney, ostrzegał kiedyś. Nie mów ludziom o Bogu, kiedy nie pytają, ale żyj tak, by pytać zaczęli. Kiedy ktoś prosi, pokaż mi Boga, z całą odpowiedzialnością powiedz, popatrz na moje życie, gdzie chodzę, czym się zajmuję, o to, o co dbam.
Nie dalej jak kilka tygodni temu na audiencji środowej papież Franciszek mówił tak. Zadanie chrześcijanin ma jedno. Umożliwić Jezusowi wyjście do ludzi. Po prostu przyjąć Komunię Świętą i zacząć działać na zewnątrz po wyjściu z murów Kościoła jako ten, który niesie Boga. Tak, wiem, co powiecie, że Pan Bóg mógłby się obejść bez nas. Sam mógłby iść na zewnątrz murów Kościoła do innych. Ale jak czytamy Pismo Święte, to tam wyraźnie Jezus mówi, że nas potrzebuje do tego, że chce, żebyśmy Go zanosili innym. Mamy być taką jakby żywą monstrancją. Przyjąć Go do serca i pokazywać, zanosić. Kochani, gdy przyjrzymy się nieco dzisiejszej Ewangelii, możemy dojść do ciekawych wniosków. Użyte trzy razy w tym fragmencie Słowa Bożego greckie słowo tłumaczymy zwykle jako ukazał się, czyli Pan Jezus ukazał się Marii Magdalenie, tym, co poszli na wieś. Ale to słowo ukazał się, które tam występuje w oryginale, można też dosłownie przetłumaczyć jako został pokazany albo został uczyniony widzialnym, widocznym. Czyli można dosłownie powiedzieć, że chrześcijanin, katolik ma pokazywać Jezusa. Ma postępować tak, by ludzie w jego życiu widzieli samego Jezusa. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii może budzić co najmniej nasze zdziwienie. Właściwie dzisiejsza Ewangelia może się wydawać na pierwszy rzut oka niezrozumiała, żeby nie powiedzieć trochę absurdalna. Zapytacie dlaczego? Bo najpierw pogrążeni w smutku płaczący apostołowie dwa razy nie chcą dać wiary w prawdę, że Jezus zmartwychwstał. Dzisiaj byśmy ich wysłali do psychologa albo psychiatry z depresją pewnie. Po czym przychodzi do nich sam zmartwychwstały Pan Jezus i posyła ich, aby głosić Ewangelię całemu światu, wszelkiemu stworzeniu.
Powiemy przecież, aby kogoś do czegoś przekonywać, to trzeba najpierw to przyjąć samemu. O co chodzi? Przecież oni tej prawdy o zmartwychwstałym, którą mieli przekazywać, nie przyjęli, jak wynika z Ewangelii. Czyżby Pan Jezus chciał ich za karę wysłać do bezsensownej pracy? Dzisiaj w Ewangelii widzimy uczniów Jezusa smutnych i płaczących. Oto ci wielcy apostołowie, którzy za kilka tygodni, tak jak na przykład święty Jakub w Jerozolimie, miesięcy czy lat, oddadzą życie śmiercią męczeńską za wiarę w Jezusa, dzisiaj siedzą i płaczą. A potem słuchają pokornie wyrzutów Pana Jezusa. Jak mówi Ewangelia, wyrzucał im brak wiary i upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. Jakie wyjaśnienie? Myślę, że wyjaśnienie jest bardzo proste. Pan Jezus, mimo że ci apostołowie są w takim stanie, to nie przestaje im ufać. Pan Jezus posługuje się niedoskonałymi narzędziami, nie samymi świętymi, nie samymi doskonałymi czy idealnymi ludźmi. Zaraz potem, jak wyrzucał im brak wiary, posyła ich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Czyli Bóg posyła tych zrezygnowanych i płaczących, tych upartych i niewierzących. Jednak oni sami też wkładają pewien wysiłek, bo oni nie odchodzą. Nawet jak słyszeliście przed chwilą, ci, którzy poszli na wieś, gdy zobaczyli Jezusa w innej postaci, jak przed chwilą przeczytałem, to wrócili do Jerozolimy. Przestali uciekać. Oni nie odchodzą, nie zostawiają Go, nie poddają się swoim wątpliwościom i strachowi, próbują jeszcze raz i jeszcze raz, a może jeszcze raz. I to jest właśnie ta droga dla nas. Jezus nam ufa, powołuje nas i ciągle daje szansę. Nawet jeśli jesteśmy słabi, nawet jeśli ciągle spowiadamy się z tych samych grzechów, nawet jeśli nam może życie nie wyszło, albo rodzina nie taka, albo co zrobić z dziećmi, które odeszły od Kościoła. Sami wiecie najlepiej, jak to wygląda.
To ciekawe, że prosta kobieta po przejściach, Maria Magdalena, poszła i opowiedziała o swoim spotkaniu ze zmartwychwstałym Chrystusem towarzyszom Jezusa i samym apostołom. A oni w tym czasie byli pogrążeni w smutku i płaczący. Smutek jest przebiegłym demonem, niszczącym i pustoszącym serce. Bo smutek może być chwilowym uczuciem, ale jeśli się z nami oswoi, jeśli wejdzie na stałe do naszego życia, <clears throat> to smutek może się stać stanem naszego życia. Może stopniowo zmienić nas w ustawicznych pesymistów, ciągłych pesymistów. Ale smutek bardzo łatwo możemy zwalczyć, jeśli będziemy w sobie pielęgnować tą myśl, że Chrystus zmartwychwstał. Dlatego wczoraj zapytałem jedną z grup, czy Chrystus zmartwychwstał. Odpowiedzieli: prawdziwie zmartwychwstał. I co z tym zrobimy? W historii każdego z nas jest coś, co wymaga uzdrowienia. Smutek zmienia się, zmienia nas, ale tak naprawdę możemy go bardzo łatwo zwalczyć, jeśli patrzymy na Jezusa i pamiętamy o Nim, że to nie jest pamiątka sprzed lat, że nie obchodzimy jakiejś tradycji, tylko że Jezus żyje tutaj i teraz, w naszym życiu. Kochani, kończąc, Jezusa warto zaprosić tam, gdzie sobie sami w życiu nie radzimy. A kiedy już nie dajesz rady, to po prostu módl się. Jezu, Ty się zajmij moim życiem, bo ja sam już nie daję rady Ciebie pokazywać. Już mi czasem ciąży ta monstrancja mojego serca, jak przystępuję do komunii, może nawet regularnie. Nie wiesz, co robić. Po prostu czytaj Pismo Święte, czytaj Ewangelię, a znajdziesz sytuacje dokładnie takie, w jakich dzisiaj jesteś. Po prostu szukaj w Słowie Bożym, co by na twoim miejscu zrobił Pan Jezus. I nie oszukuj się tym, że On był Bogiem człowiekiem, bo On nam pokazuje, jak żyć. Warto prosić Jezusa nawet o takie rzeczy, o które w rozumieniu innych prosić nie powinieneś. A Jezus, On po prostu wysłuchuje tych modlitw, które są dla naszego dobra. Te, które są niepotrzebne, które by nam szkodziły, nasze modlitwy. Tak też może być. To Jezus, kochając nas, myślę, że ich nie usłucha.
Bracie, siostro, myślę, że mogę tak do was powiedzieć, bo mamy ten sam chrzest. Mamy pokusę zaczęcia od jutra. Zacznijmy od zaraz, od tego momentu swojego życia. Zacznijmy być miłosierni dla samych siebie. Zacznijmy już od teraz dbać o swoją drogę do nieba tak, jak potrafimy. Pokazujmy swoim życiem samego Jezusa, pokazujmy swoim życiem Jego miłość. A Bóg przez swoją ofiarę na krzyżu usprawiedliwi nasze błędy, upadki i słabości, które się zdarzają i będą się zdarzać. Jeśli tylko Jemu zaufasz, dojdziesz do celu. Amen.